Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dziś mam dla Was super wielkanocny przepis na jajka w sosie tatarskim. Wyglądają przepięknie i są naprawdę przepyszne. Polecam Wam serdecznie ten przepis, a teraz już zapraszam do oglądania. Zaczynam od przygotowania sosu tatarskiego. W misce mam tutaj już odłożoną e, śmietankę osiemnaście procent. Do tego dodaję majonez, pokrojone wcześniej w drobną kostkę ogórki konserwowe i pieczarki marynowane. Wszystko dokładnie mieszamy. Do tego dorzucam świeży koperek i szczypiorek. Następnie bierzemy się za doprawienie, czyli do tego sól i spora ilość pieprzu. Tutaj musicie spróbować, e, czy wolicie więcej, czy mniej, czy bardziej pikantne, czy mniej. Do tego dodaję jeszcze małą czerwoną cebulkę pokrojoną w drobną kostkę i sos mamy gotowy. Sos przelewam do naczynia. Możecie użyć tak jak ja takiego naczynia lub jakiegoś płaskiego półmiska. Posypuję odrobiną koperku i szczypiorku i na to wykładam wcześniej ugotowane i wystudzone jajka pokrojone na pół. Wszystko już mamy praktycznie gotowe. Posypuję jeszcze pozostałym koperkiem i szczypiorkiem. Wyglądają naprawdę przepięknie i są przepyszne. Polecam, koniecznie wypróbujcie i zróbcie na święta. Goście będą zachwyceni. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w kolejnym filmie.